Dobra, cześć. Dzisiaj ładna pogodka. Mój pies leży jak zawsze. Nie ma takiego dnia. Zawsze tak leży, nie? Na kompa dzisiaj nie będę miał, chociaż to są moje początki. Będę nagrywał T F A dwójkę na serwerze. No może jakieś pistoleciki w ogóle tam. <sighs> To co by więcej powiedzieć. Początki jak początki. Lol. Wstał i położył się. No cóż. Takie są psy. Trochę ręka nie wstaje do nagrywania T F A. Jak widać. Więc tak do następnego czwartku będzie T F. Ładna u nas pogoda. Dzieciak, dzieciak na piaskownicy się bawi. Co by dalej powiedzieć, jestem sam w domu. Tutaj z tyłu urocze widoki. No. No jeszcze będzie, że vlogi będą inne i takie jeden kropka sześć progressive może będzie. Muszę się trochę coś jedną rzecz zrobić w progressive, bo coś tam w takim jednym serwerze, co wam chciałem pokazać, tam admin mnie oskarżył za W H i to muszę parę rzeczy porobić, więc będzie fajnie. Więc, więc spoko. Dzisiaj sobie trochę załatwiałem. Pokażę wam mój sprzęt na razie. To jest na razie mój sprzęt. Tak, sprawdźcie jak to nawet przez wideo akcję, no to będzie zajebiście. Tak w ogóle się pytaliście, e, pytał się jeden taki ziomek, Kolega tam, czy będzie mógł ze mną nagrywać, no to tam najwyżej możecie napisać, czy tak, czy nie, czy ma ze mną nagrywać. E, ma prawie ten sam wiek, jestem od niego o rok starszy. Ja mam dziesięć, on ma dziewięć. No więc mój piękny domek. Mój pies, jak oczywiście lata za mną. Mój z komunii. No i na razie burdel, burdel mam w domu. Na chacie będę musiał posprzątać. Moja siostra ma piętnaście lat. O, tak, please. No. I więc co jeszcze, co jeszcze? No i myślę, że początki będą fajne. Kamerkę będzie trzeba kupić, jakieś tam rzeczy. Gry jeszcze, może C S G O, nie wiem. E, to trochę jeszcze będzie G T A pięć może, nie wiem. Będą vlogów, vlogów trochę będzie. No więc tak, sąsiadka. No. I tak, mogę powiedzieć, że dzisiaj też u nas jest za ciepło trochę. Mikrofon, no ten dzisiaj zakupię kamerkę, no. No to stąd mogę kamerkę wziąć, bo moja mama już nie korzysta. Więc może sobie wezmę. No, może będzie też na ryby będę chodził, może na rowerze będę nagrywał też. Więc jeszcze dużo nas czeka. Jakiś pan przyjechał, no coś tam z psem idą. Jakiś chłopak. No więc mogę powiedzieć, że może będzie fajnie. Dla mnie już się fajnie zaczyna ta na YouTube nagrywanie. No i może tam pod tym filmem może być co najmniej dziesięć lajków, no nie wiem, jak to chcecie. Mm. Subskrypcji nie proszę, ale subskrybować kanał. E, co najmniej tam, nie wiem, ile dobijecie, ile umiecie tam dobijcie. No na razie to tak przy początkach to dużo ludzi nie ogląda. Tak jak z Rezi początki też miał. Ja też mam początki, mój pies się gapi i w szybę jak debil.
No, warczy. Nie ma ogonem. Hmm. No i tak na szybko odcinek zrobiłem. Tak jak mam czas. Później jeszcze będę musiał iść do kościoła, może będę nagrywał vloga, jak idę tam. Ten odcinek może będzie miał z dwadzieścia minut, no nie wiem, no zobaczę, ile będę miał czasu. Yy, no tak. Yy, to jeszcze tak, bym później wam zrobił vloga, jak wygląda tam moje otoczenie do nagrywania, tam jakie mam warunki do nagrywania. Na razie tych warunków nic nie za, ma, za mało mam tych warunków. Mam dawno nakupowane, więc w czwartek mi zdejmują. Dzisiaj jest dzisiaj jest dziewiąty, siedemnasty dzień. E, zdejmą mi to w następny czwartek i będę mógł już nagrywać, nie wiem, jakiś T F A nagram. Muszę parę jeszcze z trzy kompy dokupić, więc moglibyście tam, wiecie, lajki dalibyście trochę lajków. Narobiłbym troszkę ka... Lajki dawajcie, nie wiem, bo różne takie, co chcecie. No i właśnie mój pies chce iść na balkon. Na wsi będę nagrywał, na wsi z jakimś tam starszym kolegą będę nagrywał. Więc czemuż by nie? Może i zrobię tak. Do C S G O nie mam weny, bo lamię w C S jak jakiś troll. Nie wiem. Hmm. Co jeszcze by powiedzieć? Pff. Czekajcie. I też polecam jeździć na meetupy e, tego Reziego, Stu, Multiego, nie wiem, tam youtuberów tam. Ja na razie nie będę jeździł, bo ja sławny nie, nie będę chyba. Nie, może nie będę. No ale tam jakieś początki w końcu ktoś musi sobie coś znaleźć. Będę ministrantem, to będę też robił filmiki w kościele. Może moja siostra będzie robić, a, a wiecie tam. Mam metr czterdzieści osiem, żeby nie skłamać, no czterdzieści osiem mam metr czterdzieści osiem, no i tyle.
Na razie nie mam za dużo. No i pff, a po co mieć za dużo? W końcu nieraz mniejsi mają lepiej. Na rolkach nie umiem jeździć. Nie będę na razie nagrywał rolek, bo ja nie jestem w tym dobry.